Jak schzań sobie ferie? To bardzo proste. Wystarczy mieć rodzeństwo. Na początku Kacper tuż przed feriami się rozchorował. A Hania ma same jedynki i nie zaliczyła semestru. Dobrze usłyszeliście. Hania ma duże problemy w nauce. Ale od początku. Mama z Kacperem kilka dni przed feriami wrócili od lekarza. O, dziewczyny. Nie mam najlepszych wieści. Kacperek jest chory. To początek infekcji zaraźliwej. Nigdzie nie jedziemy. W sumie to się dobrze składa, bo ja mam inne plany ja na te myślę, ferie. Ale te plany Hani to właśnie Kuwanie przez dwa tygodnie ferii. A ja? Co ja mam ze sobą zrobić? Przecież ja miałam plany. Oj, nie, nie, nie. Nie słuchajcie jej. Ona totalnie ściemnia. Po pierwsze, nie mam żadnej jedynki z żadnego przedmiotu na semestr. A dwójkę? No może jakaś jest, ale z dwójką się zdaje. Dwójka za czasów mamy to była jedynka. Bo jedynek nie było. Czy jakoś tak? No właśnie, jakoś tak. A co do drugiej rzeczy, którą powiedziała Amelka, z tym też nie mogę się zgodzić. Dlatego, że... To wszystko jej wina, że nie pojechała nigdzie na ferie i że nic nie robi, a nie moja i Kacperka, bo po prostu nie mogła się zdecydować na żaden wyjazd. Dziewczyny, ostatni moment, gdzie chcecie jechać na ferie? Wiesz co, mamo, ja w te ferie to bym wolała posiedzieć w domu i odpocząć, nie robiąc nic szczególnego. Nic szczególnego, tylko się uczyć, kto normalny uczy się w ferie. Jesteś pewna, Haniu? Tak. A Ty, Amelka, co myślisz? No, nie wiem, no bo mogę jechać z marysią na obóz narciarski, ale jakoś ostatnio, nie wiem, chyba nie chce mi się na tak jeździć. E, mogę jeszcze na Mazury z Tasią pojechać, e, tam do jej rodziców, ale. No, Mazury to tam ładnie, ale, ale jeszcze mam trzecią opcję. Mogę nad morze, ale nad morze, tak w zimę. Amelka, za dużo opcji. Musisz się na jedną zdecydować. Ciemno. No i się nie zdecydowała i teraz wszystkich w domu obwinia za to, że ma zepsute ferie. Ale ja wam powiem, w czym leży problem Amelki. Brak planowania. Nieplanowanie aktywności może prowadzić do nudy i poczucia, że czas mija bezproduktywnie. Amelka mogłaby sobie zaplanować na przykład aktywności na świeżym powietrzu. Jest taka piękna zimowa pogoda. Pełno śniegu. No i ze względu na to mogłaby pojeździć na nartach, mogłaby iść na łyżwy, albo chociaż zrobić sobie zimowy spacer. Aktywność na świeżym powietrzu nie tylko dostarcza rozrywki, ale także pozytywnie wpływa na zdrowie. Aktywność fizyczna na świeżym powietrzu? Serio! Jest minus 10 stopni, jest zimno, jest ślisko i pada śnieg, nawet zawiewa tym śniegiem. Nie, to nie jest tak! Ja lubię ja zimę. Ale, jak jestem w domu i mogę przez okno oglądać, jak płatki śniegu spadają na ziemię. I sobie piję herbatkę. Nie ja idę do domu. Hobby jakieś zajęcia kreatywne. Ferie to jest idealny czas, żeby zająć się tymi rzeczami, na które normalnie w ciągu roku nie mamy czasu. Na przykład jakieś. Rysowanie, malowanie e, albo nawet zajęcia muzyczne typu gra na instrumencie lub śpiewanie. Śpiewanie, zajęcia kreatywne, chętnie ja Wam coś pokażę. BOTUSZ MODE. <śpiewanie> Cause I'm in the trees, I'm in there, my... Przestań krzyczeć, Kacper, śpij! ciebie ząb czy coś innego cię rozpalało? Tak się wycierasz, że ja w ogóle się nie mogę skupić! Mówiłam. A gdybym chciała się nauczyć grać na perkusji, w tym domu nie da. Nie ma czegoś takiego, jak rozwijanie się kreatywne. Spotkania ze znajomymi. Przecież to nie jest problem, żeby wyszło do kina, do kawiarni sobie pogadać, albo nie wiem, zagrały chociaż w gry planszowe. Spotkania towarzyskie. No to jeszcze raz przypomnę. Marysia jest na Nartach, na obozie. Kasia jest na Mazurach, a nad Morzem jest Maja. I z kim ja tu mam się spotykać? Z chłopakami? No nie. Wycieczki i podróże. Ja wiem. Ameryka jest jeszcze za młoda, żeby sama sobie podróżować. Ale naprawdę, mogłaby chociaż zwiedzić okolice! Przecież na pewno jest tu wiele rzeczy, których jeszcze nie widziała. Że ja mam tutaj poznawać okolice? Przecież ja tutaj wszystko znam. Wszystkie drogi, tam gdzie furia stawała na siku i kupę, wszystko tam znam. E, tam gdzie furia się wplątywała w krzaki, jakby ja chodzę z furią na spacery, to ja tu wszystko znam i wiem, gdzie to jest. Czytanie książek i edukacja. Ferie są idealne na to, żeby, nie wiem, przeczytać sobie lektury na zapas i później się tym nie męczyć, albo ponadrabiać sobie jakieś zaległości ze szkoły, a nawet zabranie się za uczenie się nowego języka. Lektury, nauka języka, to ja może jeszcze raz przypomnę. Są ferie. F E I E. Ferie. No nie wiem, no to może jakiś wolontariat, pomaganie innym. Zaangażowanie w lokalne inicjatywy społeczne lub wolontariat może być satysfakcjonującym sposobem na spędzenie wolnego czasu. Do wolontariatu to można zaliczyć wynoszenie śmieci, pomaganie Kasperkowi, tłumaczenia mu, który Pokemon jest silny, a który nie. Ameryka, czy ten Pokemon jest... Potężny? 310, nie jest potężny. Eeeem... w domu ogólnie. O, Amelko, ponieważ nudzisz się w ferie, to ja mam świetny pomysł. Zrobimy generalne porządki i Ty mi w tym pomożesz. Masz kartonik? Kartonik? Ale... ale to, że ja mam niby bałagan? Przecież ja mam porządek. O Jamelko, na pewno masz jakieś ciuchy, które są za małe, masz jakieś ciuchy, które są za duże. E, wszystko popakujemy, posegregujemy, e, zobaczymy, czy trochę letnich, zimowych. E, no masz, będzie świetna zabawa. Tak, mamo, super zabawa. Pomaganie siostrze bzikniętej, to na pewno zajrzę się do wolontariatu. Dobra, teraz ja powiem. Bohania się mądrzy, a nie z naprawdę. Mam plan na te ferie, Więc tak, po pierwsze będę grała na telefonie, na konsoli i do tego obejrzę wszystkie seriale i filmy romantyczne. Będę to wszystko robiła w nocy, tak, żeby mieć czas dla siebie, a rano będę spała. W sumie i tak się jak nic nie stracę, bo dzień i tak trwa bardzo krótko. I to są właśnie sposoby Ameryki na zepsucie sobie ferii. Po pierwsze, przebywanie w izolacji, a po drugie, nadmierna konsumpcja mediów. Tak to właśnie wygląda. A, może Was dziwić, że ja teraz się uczę. No bo tak naprawdę, teraz jest zima. Nikomu się nie chce wychodzić, więc większość czasu spędzam w domu. No i mogę się teraz pouczyć, żeby po pierwsze nadrobić zaległości, a po drugie, Nauczyć się na ten drugi semestr od początku, bo pierwszy semestr się nie liczył. Co prawda, troszeczkę go zawaliłam, ale drugi semestr jest najważniejszy i to te oceny, które będą w tym drugim semestrze, będą wchodziły do średniej i dzięki nim może będę mogła zdobyć czerwony pasek. Także planuję sobie teraz trochę posiedzieć przy książkach, a w maju, jak będzie ciepło i będzie można robić wiele innych rzeczy, i się bawić, i wychodzić ze znajomymi, Będę miała wolne, bo mam aż prawie dwa tygodnie przerwy, nawet trochę więcej, także chyba mój sposób jest rozsądniejszy niż Ameryki, ale zobaczymy. Trochę nie wierzę w to, co Hania mówi o tych swoich ocenach i wszystko dokładnie sprawdzę, jakie ma oceny, no to mi może zająć trochę godzin ferie, no lepiej dla mnie.